Panie Stasiu, proszę bardzo. Króciutko tylko, proszę Państwa, króciutko, bo mamy do procedowania jeszcze projektu.
Dzień dobry Państwu, sołtys wsi Łady. Chciałem nawiązać, my nie jeździliśmy na wycieczki, w tej chwili nie mamy problemu. Mamy problem z drogami.
Panie Andrzeju, bardzo łączy ten mikrofon.
Fundusz sołecki nasz jest 15 tysięcy złotych, 15 900. Przeznaczyliśmy 1000 złotych na straż pożarną, 2000 na zarybienie stawu, na takie uciechy. Mamy problem z drogami, które nie od 14 lat, od 5 lat są na mapie, a nie można nic zrealizować. Dlatego, że tu w Urzędzie Gminy pracownicy nawet wypowiadają się, że to są działki wąskie. Te działki są podzielone geodezyjnie, to nie już są wąskie. Podpowiada nam się, żeby wykorzystać służebność. Nie można tego wykorzystać, dlatego że przez podwórko musiałbym kogoś puszczać i mam zapis notarialny wtedy, że przez 30 lat będę to otwierał bramę i zamykał. Na ten czas wykorytowaliśmy jedną drogę, utwardziliśmy prowizorycznie. W tej chwili droga pana Leśnickiego będzie robiona i chcemy przeznaczyć na ten cel, tu mamy zapisany wykup za grunt od jednej pani, która w żaden sposób nie ma jej możliwości przekonania. Także my nie jesteśmy w stanie przekonać tą panią. I na ten cel na zebraniu wiejskim padła taka propozycja 11 912 zł na wykup tej działki. Będąc dwa razy chyba w tym miesiącu w Urzędzie Gminy, zapewniono nas, że są pieniądze na wykup tej działki gruntowej, tej działki drogowej od tej pani, a przeznaczyć te pieniądze na projekt tej drogi. No w tej chwili chciałbym uprzedzić, że no zapewniali nas, że to ogromne sumy trzeba wydać od razu. Ja się podparłem pracownikiem Urzędu Gminy z Lesznowoli, który nie pracuje 2 czy 3 lata, tylko 40 lat. Oni przez 8 lat budują drogę. Nie wiem w jaki sposób, czy na zasadzie tak jak dziennika ustaw, czy w inny sposób, że drogę budują 8 już 10 lat. Jednego roku budują, dajmy na to, odwodnienie, za rok czy za dwa prąd, gaz, inne rzeczy. I to po prostu trzeba zacząć i chcieć. Bo tylko tyle, że nie można mówić, to nie ma sensu.
Jeszcze sprawa odwodnienia. Ta droga, która jest tu wpisana, będzie odwadniana. W tej chwili jest robiony projekt odwodnienia szkoły i ulicy Długiej. A do tej ulicy raptem jest 100 metrów, gdzie trzeba będzie później zapewnić jeszcze zrzuty wody i znów będzie problem. Czy to nie można było powiązać razem? No i zwiększyć ten zrzut wody i to zrobić za 2 lata czy coś takiego. Po prostu kołkiem zatkać, czy kołkiem, korkiem jakimś, żeby można było podłączyć się z tą wodą, która będzie jakoś zrobiona. Dziękuję bardzo.
Ja tylko ustosunkuję się do tego. Sołectwo Łady ma tę kwotę, którą tutaj przeznaczyło 11 912 zł jako odszkodowanie dla osób fizycznych, bo taki był wasz wniosek i tak ustalaliśmy zresztą na spotkaniu. I kwota ta jest przeznaczona na ewentualne odszkodowanie dla osoby, która w wyniku podziału przekaże działkę drogową, znaczy w wyniku podziału ta działka drogowa stanie się własnością gminy i gmina wypłaci stosowne odszkodowanie zgodnie z artykułem 90, no w każdym razie zgodnie z ustawą o gospodarce nieruchomościami. Tak to będzie wykonane. Ja powiem tak, panie Stanisławie, ja rozumiem wszystko, tylko też musicie państwo zrozumieć jedną rzecz, bo pan mówi takim, że najlepiej by było to robić przez 9 lat, przez 8 lat i to zrobić. I to jest dobrze, ja jestem jak najbardziej za. Najpierw niech tam wejdzie inwestycja w postaci gazu, niech wejdzie inwestycja w postaci energii elektrycznej.
Przepraszam bardzo, panie wójcie, ja...
Na pewno my w momencie, jak powstaną budynki, bo na dzień dzisiejszy tam jest jeden budynek i to no, niefortunnie postawiony nie na skraju przy ulicy Waleszewskiego, tak, tylko jest postawiony w głębi, w związku z tym no, koszty społeczne uzbrojenia tej drogi są dość duże i państwo musicie też zrozumieć, że tutaj są radni, którzy podnoszą rękę za wydatkowaniem bardzo dużych kwot pieniędzy. W związku z tym, żeby zrobić to odwodnienie, o którym mówimy, które jest rzeczywiście bardzo potrzebne i żeby zrobić kolejno te elementy, to są rzeczy, o których mówimy. Samo odwodnienie ulicy Długiej to jest około chyba tam 5 5 milionów złotych. Odwodnienie, jeden element. Łącznie z odwodnieniem wtedy byłoby ulicy Miklaszewskiego i tego rejonu. To jest 5 milionów złotych. Rozmawiamy o takich kwotach. Jak pan mówi, panie Stanisławie, że tam w Lesznowoli to tak sobie, tutaj tego, to trzeba tak, żeby tę ulicę zrobić, o której pan mówi, to trzeba tak. W tym roku wydać 5 milionów na odwodnienie, w następnym roku wydać 5 milionów, a może i troszkę więcej, na sieć kanalizacyjną, w następnym roku wydać ze 2 miliony na sieć wodociągową. Następnie należałoby wybudować tę drogę. Po czym, przepraszam, trochę będę tutaj uszczypliwy, przyjdą łaskawi inwestorzy, którzy kupią działki od właścicieli i pobudują tam domy, niszcząc ulice, niszcząc wszystkie inne elementy.
Ja mam domy wszystkie przy całej ulicy, tak? I ulica jest niezrobiona.
No, wydatkowanie tak dużych kwot pieniędzy jest słuszne w momencie, kiedy obszar zainwestowania przez już istniejące budynki ma jakąś tam już intensywność.
Ludzie sobie sami robią.
Już można to mierzyć w jakichś tam 20, 30, 40% teren jest zabudowany, zurbanizowany. No, nie stać na gminy Raszyn na to, żebyśmy budowali drogi w szczerych polach, aczkolwiek byłoby to fajne. Ja niewątpliwie kiedyś, jak będziemy tak bogaci, nasz kraj będzie tak bogaty, może to do tego dojdzie. Pieniądze, które tutaj są i cała sprawa, którą tego, jeśli chodzi o Fundusz Sołecki, są przeznaczone na wykup tej pozostałej właściwie jednej działki, która umożliwiłaby posiadanie w całości pasa drogowego na rzecz gminy. Jeśli chodzi o prawo własności, bo to, że droga widnieje bo ta droga widnieje w miejscowym planie zagospodarowania przestrzennego. Ta droga widnieje poprzez podziały, które były robione w oparciu o ten miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego. Ja wcale nie jestem przekonany, jak z przekazywaniem praw własności na rzecz gminy. Jakie będą roszczenia od niektórych innych właścicieli tych działek. Te roszczenia mogą być bardzo duże, bo to, że w wyniku podziału działka przeszła na rzecz gminy, to jest drugie, że roszczenie odszkodowawcze przysługuje właścicielowi. W związku z tym te roszczenia mogą jeszcze spłynąć. Poza tą jedną działką, o której mówimy, te pozostałe nie wiadomo, jak będą finansowane.
Panie wójcie, już są sfinansowane chyba.
No nie wszystkie jeszcze.
Nie mogę iść do pana Tokarza <clears throat> i zapytać się, kto pobrał pieniądze, bo my wystąpiliśmy.
Nie, no tego... <laughs> Takich rzeczy to my nie udzielamy informacji, panie Stanisławie, to nie może być tak.
No właśnie. Panie wójcie, my się zwracaliśmy do Urzędu Gminy, że nie będziemy brali pieniążków, żeby powstały te drogi, bo są 3 drogi, które są na 25 działkach i nie trzeba 25 dróg budować, tylko 3. I po to zrobiony był plan, żeby coś było zrobione, a już 14 lat mija.
No tak jak mówię,
I w tej chwili,
droga pan, nazwijmy to, która powstała z działki pana Leśniewskiego, jest drogą, która przeszła na rzecz gminy Raszyn w wyniku podziału. Sprawy związane są tylko z jednym elementem, wysokości odszkodowania. Walczymy, że tak powiem, walczymy. No spieramy się, jeśli chodzi o to z panem Leśniewskim, jaką kwotę mamy zapłacić.
panie
Ostatnio to on podważył ustalenia rzeczoznawcy majątkowego, a nie my. My chcieliśmy już go tak, w takiej kwocie, jaką było przez rzeczoznawcę majątkowego wypłacić. Pan Leśniewski zaskarżył operat szacunkowy.
Panie Stanisławie,
wójcie, ale pan Tokarz zapewnił nas, że nie ma problemu z wypłatą pieniędzy za działki drogowe.
Ale panie Stanisławie, to jak pan albo pan źle zrozumiał pana Tokarza, bo z artykułu 73 ustawy tej wprowadzającej, prawda, modernizującej samorząd tutaj na powiatowy, na szczeblu powiatowym, odszkodowań z tego tytułu jest jeszcze przynajmniej, gmina Raszyn musi wypłacić przynajmniej na kilkanaście, a może kilkadziesiąt milionów złotych. Z uwagi na to, że jeszcze wiele z tych działek nie zostało skomunalizowanych, nie ma decyzji wojewody mazowieckiego, w związku z tym my nawet nie wiemy dokładnie, jaka ilość tych działek jeszcze będzie wymagała odszkodowań wypłaconych ich byłym właścicielom. Z okazji, jeśli chodzi o podziały, my do tej pory nie wiemy, kto, kiedy i w jakim zakresie będzie robił podział i w wyniku tego podziału działka przechodząca na rzecz gminy będzie wywoływała roszczenie odszkodowawcze. Więc nie mógł pan Tokarz, odpowiedzialnie mówiąc, powiedzieć, że gmina ma full kasy na to, żeby wypłacać odszkodowania, bo nie ma takich pieniędzy. Przecież to są miliony, a może dziesiątki milionów złotych.
Panie wójcie, jeszcze chwilkę. Jeszcze chwilkę. W tej chwili chodzi o jedną panią tylko, która nie wiem, czy nie chce, czy nie chce.
Ja wiem i z tą panią wysłaliśmy do niej pismo, zapraszając ją na spotkanie do Urzędu Gminy. I idźmy tą drogą dalej. Jeśli uda się to wykupić od tej pani, będzie całość drogi, będziemy mieli całą prawo władania całym pasmem drogi, będziemy mogli robić następne elementy związane z przejezdnością tej drogi, tak żebyście Państwo mieli te działki skomunikowane.
I trzymajmy się tego. Pieniądze, które tutaj są w Funduszu Sołeckim, są na tyle bezpieczne, że nawet gdyby ta pani, bo ona ma do tego prawo, bo to jest jej własność, powiedziała, że nie chce zrobić tego podziału i wydzielić działki drogowej, to na tym etapie my jej nic nie możemy zrobić. Ale te pieniądze nie przepadną, bo Państwo będziecie mogli zrobić spotkanie, zebranie sołeckie w trakcie roku budżetowego i przenieść to na inne zadanie. Także jesteście w dużo lepszej sytuacji niż ci, którzy te pieniądze przekazali na rzecz na przykład pikników i te pikniki przeszły i na rzecz gminy i gmina będzie to realizowała.
Panie wójcie, dziękuję. Panie Stasiu, ponieważ mamy zaopiniować tutaj nasze projekty uchwał, to bym bardzo prosił, żeby przenieść tą dyskusję ewentualnie do punktu 22 na temat tych gmin. Jeżeli jeszcze jest coś na ten temat do zadyskutowania.
Ale wydaje mi się, że tutaj naprawdę, panie Stanisławie, my dobrze znamy tą sprawę. Zarówno pan, jak i ja, my się spotykamy bardzo często tutaj z państwem, nie tylko z panem, ale z pozostałymi zainteresowanymi stronami. I ta sprawa jest prowadzona, także tutaj nic w tym momencie nie zrobimy więcej. Ja zresztą prosiłem o państwa wstawiennictwo, przecież to jest państwa sąsiadka. <laughs> No dogadajcie się z nią. Macie pieniądze.
Niemożliwe, ja byłem u tej pani 3 razy.
To co nie może sąsiad, to wójt ma zrobić. To też nie zawsze może, panie Stanisławie.
Przecież pan wie, że ta pani powiedziała, tylko z wójtem Zarębą będę rozmawiał.
No. Dobrze, cieszy mnie to bardzo, nawet powiem szczerze, trochę podbija, że tak powiem, moje te, ale też cudów się nie zrobi, jeśli ktoś nie chce.
Panie wójcie, przepraszam, ale proszę ten temat już zamknąć.
Dziękuję.